Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku fantastycznego programu. Dzisiaj moim gościem jest człowiek, który po raz pierwszy jest <laughs> przed kamerą. Ja jestem w okularach, bo zbliża się sezon wakacyjny, to po pierwsze, po drugie fajne okulary, co nie? A po trzecie <laughs> Rafał Woś, proszę, jest Rafał Woś, pokażcie go Państwo, tak wygląda właśnie Rafał Woś i też mam te okulary, bo Rafał Woś postanowił naprawić swój słynny zegarek Rula, który nikt go nie chce naprawić i chciał rabat i pojechał do Maroka. Naprawdę był w Maroku. Pan tam powie coś, panie redaktorze, teraz.
No tak, byłem w, byłem w, w Rabacie faktycznie i okazało się, że mamy tam wiernych widzów, którzy bardzo lubią nasz program, więc pozdrawiamy widzów z Rabatu.
Naprawdę? W, w Maroku nas oglądają, ogląda nas cały świat, proszę państwa.
To prawda, pozdrawiamy.
I co tam w tym Maroku?
O, kochany, przywiozłem trochę pieniędzy. Na przykład tu jest pięćdziesiąt dirhamów. Proszę Państwa, to jest król Muhammad szósty.
Dirhamów?
Na monetach też jest Muhammad szósty. I wyobraź sobie, że ten banknot jest wart dwadzieścia tysięcy złotych.
Tak, tak. dwadzieścia tysięcy złotych jest wart?
Tak.
Mhm.
No to to za dużo jest trochę, ale tu mam pięć dirhamów, to jest warte e, dwa tysiące złotych.
A.
I yy, chciałem kupić twój zegarek, bo wiem, że i tak masz z nim problemy.
<laughs> Eee, nie, nie, zostań przy tej ruli sobie.
To, to jest i tak warte trzy razy więcej niż twój zegarek. No ale opowiedz, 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 że ci się zepsuł zegarek i od dwóch dni nie wiesz, która jest godzina.
No. <laughs> Nie, nie, ale mam w telefonie. Proszę Państwa, teraz jest, będzie teraz kącik dla osób, które chcą po prostu tak. zarabiać więcej pieniędzy, a na przykład mają niską emeryturę. No, dla emerytek na przykład. Teraz będzie taki kącik, krótka porada. Otóż, proszę Państwa, jest taka pani, która ma pseudonim babcia Kasia i ona jest Katarzyna Augustyniak i ona dorabia sobie w ten sposób, że to nie, nie, chyba można też tak dorabiać, nie wiem, czy może nie każdy ma takie cechy, żeby mógł to robić, ale to zaproponujemy Państwu, że ona dorabia w ten sposób, że idzie, jak jest na przykład jakaś e, taka antyrządowa demonstracja, to ona tam idzie i idzie sobie taka pani tam Kasia, nie? Ona miała być warszawianką roku i tam Maciej Stuhr mówi, że ona jest wspaniała w ogóle. No i idzie tam babcia Kasia wspaniała i tam jak są policjanci, czy tam milicji, nie wiem, policjanci tam są, to babcia Kasia jej mówi tak: ty synie! Tak mówi o synie, nie? I tam i przepycha ich, nie? I mówi: oddaj mi pieniądze! Ukradłeś mi, nie? I tam przepycha i jednego też w trakcie takich zajść, proszę Państwa, raczyła opluć też policjanta, no i tam szarpie ich. No i oni tam szarpie tego, jak już ich bardzo poszarpie, to oni ją zawijają, tą babcię, i tam gdzieś ją wywożą, nie? I tam przesłuchują. No i babcia źle się poczuła w związku z tym i poszła do sądu, że po prostu naruszono wszystko, jej naruszono. No i sąd uznał, Że babcia, która tak właśnie protestuje tych policjantów, to nieprawomocnie na razie. dwadzieścia tysięcy złotych zadośćuczynienia państwo polskie musi zapłacić tej emerytce babci Kasi i ona tak <laughs> chyba dorabia, to jest nieprawomocne, może prawomocne to będzie więcej. To polecamy. My tutaj z Rafałem takie krótkie kursy, no po piątaku będziemy brać chyba, nie?
Ale no tak, w dirhamach możemy.
Bo to dwadzieścia jest warte, to tak po piątaku będziemy mówili, jak co trzeba robić i tych policjantów i że tak trzeba, że
Tak, proszę Państwa, Państwo pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dirhamów, pięćdziesiąt dirhamów i kolejne ten, za, za monetki takie słabsze na przykład porady udzielamy. Ale to ja jestem za tym, bo ja w ogóle uważam, że ludziom powinno się dawać więcej pieniędzy i no, mi się bardzo podoba koncepcja trzynastej, czternastej emerytury.
Proszę Państwa, teraz, proszę Państwa, proszę Państwa, teraz niższa szkoła absurdu.
To tu jest akurat piętnasta w tym wypadku, taka większa.
Profesor Rafał Woś wytłumaczy Państwu, dlaczego Zachód zazdrości nam inflacji. Profesor Rafał Woś.
Proszę Państwa, czy widzą Państwo te, ten wykres za mną? Chodzi o ten wykres tutaj.
Kiedy liberały przestaną kłamać, to jest.
Tak, proszę Państwa, bo mnie bardzo irytuje to, w, w jaki sposób liberałowie kłamią na temat inflacji, bo cały czas mówią, ględzą, twierdzą, że inflacja jest w ogóle, po pierwsze jest ich zdaniem tylko w Polsce. Nigdzie na świecie nie ma inflacji, tylko w Polsce, co jest nieprawdą. Po drugie, uważają, yy, uważają również, że inflacja jest związana z tym, że pieniędzy jest za dużo w systemie polskim i w ogóle światowym.
A jest w Maroko?
To też jest bzdura.
Za mało jest.
Inflacja jest, tak, jeśli już to za mało. Inflacja jest wszędzie w rozwiniętym świecie i ma ona mniej wspólnego z tym, że jest za dużo pieniądza w systemie, a więcej wspólnego z tym, że mieliśmy COVID dziewiętnaście, nie wiem, czy Państwo słyszeli, i wojnę na Ukrainie. Też nie wiem, czy Państwo słyszeli, ale jeżeli Państwo słyszeli, no to Państwo wiedzą, że musiało to doprowadzić do wzrostu cen towarów najrozmaitszych, najbardziej podstawowych, czyli surowców. A kiedy surowce drożeją, to drożeje wszystko. W związku z tym inflacja jest. Ale teraz, co można zrobić z tym, z tym zjawiskiem? No, można się przed nim bronić. Można się przed nim bronić, osłaniając ludziom skutki inflacji. No, krótko mówiąc, nie przeszkadzać, jak pensje rosną, promować to, żeby była dobra koniunktura, żeby pensje rosły, a ci, którzy są poza rynkiem, na przykład emeryci, żeby dostawali trzynastą, czternastą emeryturę,
Albo robili jak babcia Kasia też.
albo piętnastą, jak, jak pani Katarzyna, no albo jeszcze można wymuszać wzrost płac poprzez różnego rodzaju działania polityczne typu wzrost płacy minimalnej.
No właśnie tak.
W ten sposób my podnosimy płace i sprawiamy, że inflacja, że wzrost płac przewyższa inflację. I to jest nasza podstawowa różnica pomiędzy nami, Polską od wielu miesięcy, a Zachodem. Widzą Państwo tutaj za mną dwie linie. Linia czerwona to kraje zachodnie.
Kraje zachodnie poruszają się mniej więcej po takiej oto trajektorii. Tu mamy zobrazowane płace realne, czyli płace realne to, jest, to są płace po odliczeniu inflacji. No i ci mieszkańcy, biedni mieszkańcy zachodniej Europy są tak tutaj przez ostatnie lata trochę powyżej zera, czasem spadają poniżej zera, potem znowu wracają, teraz znowu są poniżej zera. No, nawet jeśli tam jest inflacja niższa, bo na przykład, nie wiem, osiem, siedem procent, no to
Widz, widzowie mówią, żebyś mówił do mikrofonu, jak tak robisz, żebyś był transparentny.
to wzrost, to wzrost płac jest, to wzrost płac nie nadąża za tym. W Polsce jest odwrotnie. W Polsce wzrost płac przez te ostatnie lata przewyższa inflację nadal, mimo tego, że inflacja jest wysoka. Ale wzrost płac też jest wysoki. To obrazuje ta czarna linia. I teraz komu jest lepiej? Najpierw czerwonym flamastrem spróbuję zaznaczyć sytuację mieszkańców Europy Zachodniej. Oto ona. To no, nie działa to. Może ten zadziała. Tutaj, proszę Państwa, to... Ten, ta, ta zamazana część to są te dobre czasy dla mieszkańców Zachodu, kiedy ich płace przewyższają inflację. W Polsce za to tych momentów prze, przewyższania jest dużo więcej. Dużo więcej. Nawet teraz. Mieliśmy w zasadzie tylko jeden taki moment w czasie pandemii w ostatnich latach, kiedy płace nie nadążały za inflacją. Jest to efekt właśnie tego, że my się w Polsce nie boimy tego, żeby płace nadganiały. Nie staramy się ich tłumić, nie straszymy ich wzrostem i oby tak zostało. Oby nigdy w Polsce nie zwyciężyło to przekonanie, że, że, że trzeba dławić wzrost, trzeba dławić płace, trzeba się bać tak zwanej inflacji, tak zwanej spirali płacowo-cenowej. Dopóki my nadganiamy, nie trzeba się bać, dopóty jesteśmy w lepszej sytuacji.
Nie trzeba się bać, nie, nie.
Czego należało dowieść?
Proszę Państwa, redaktor profesor Rafał Woś udowodnił Państwu, że nigdy jeszcze tak nie było dobrze jak dzisiaj. Jutro będzie chyba jeszcze lepiej, inflacja, jeżeli, jeżeli infla, bez histerii, proszę Państwa, zmieńmy, zmieńmy.
No już bez histerii, panie Jastrzębowski, bez histerii. Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem tego, proszę państwa. Zawsze jeśli liberałowie tracą wątek, to wpadają w histerię.
<laughs>
To jest też taka, taka typowa, typowa zagrywka, ale my się na nią nie damy.
Jak ktoś był w sklepie albo płaci rachunki, czy próbuje sobie kupić trochę węgla, to na pewno przyzna panu Rafałowi Wosiowi, profesorowi rację. Ja przyznaję, ja się nie chcę kłócić, proszę Państwa, tych kłótni jest za dużo. Ostatnio była też kłótnia taka międzynarodowa na Eurowizji. Proszę Państwa, wygrał zespół Kalusz. Kalusz to jest zespół ukraiński. Nazwa pochodzi od pewnej miejscowości na Ukrainie akurat, taki zbieg okoliczności, i oni wygrali, bo dostali najwięcej głosów.
A my wszyscy głosowaliśmy na nich, a oni podobno nie głosowali na nas i jest wielka, znaczy nie głosowali, a czasem głosowali, ludzie głosowali, ale jury nie głosowało, chociaż jedna pani z jury powiedziała, że głosowała, że da dziesięć punktów. To jest trochę zagmatwane, to jest bardzo proste. Chodzi o to, że ci Ukraińcy naprawdę, Ukraińcy powinni się nam dać więcej, ale z drugiej strony ja patrzę, proszę Państwa, bo ta, ta, ta Eurowizja jest taka specyficzna bardzo i ta Eurowizja jest na przykład tak bardzo specyficzna, że tam są różne takie występujące osoby, osobopostacie też, mają różne płcie, nie zawsze jednoznaczne, ale często jednoznaczne. I na przykład są też takie osoby, jak nasza osoba była Ochman się nazywała, to był mężczyzna i on, <laughs> proszę Państwa, no, no, no wszyscy to chyba widzieli, to wstyd na cały świat, on się ubrał w garnitur, <laughs> proszę Państwa. Na Eurowizję założył garnitur i śpiewał ładnie, proszę Państwa, naprawdę śpiewał pięknie, nie za bardzo tam pasował, dlatego dwunaste miejsce, wiadomo, że tam trzeba na Eurowizji, proszę Państwa, trząść walorami, tam kobiety szczególnie, albo te osoby, które mają różne tam płcie, trzęsą walorami, prawda? I one wtedy wygrywają najczęściej. A ten Ochman w tym garniturze, wysoka jakość, proszę Państwa, no nie mógł wygrać, nie mógł wygrać. Nie ma się chyba co gniewać na Ukrainę. Redaktorze Woś, czy byś się ewentualnie gniewał na Ukrainę?
Mm. Orzeł czy reszka?
A to już tam nie ma orzeł czy reszka, bo to jest z Maroko.
Faktycznie.
<laughs> No.
<laughs> Jest to wieża, wieża Hasana. Mm, niedokończona wieża w Rabacie.
Proszę Państwa, jest to specjalista od ekonomii, orzeł czy reszka, moneta.
Mm. Ja myślę, że to będzie duży problem. Ja myślę, że to będzie duży problem, bo myślę, że w Polsce będzie takie przekonanie, że Ukraina powinna być nam wdzięczna.
To jest problem międzynarodowy duży problem.
I, a ta Ukraina nie będzie nam tak zawsze i wszędzie za wszystko wdzięczna. I my się będziemy bardzo denerwować na Ukrainie w nadchodzących miesiącach, latach.
A ty się na przykład zdenerwowałeś, bo ja się nie zdenerwowałem, bo ja...
Mój syn się zdenerwował trochę i uznał, że to było wszystko ustawione i że on już nie będzie oglądał Eurowizji, no ale może to, może po prostu to nie zagrało z jego taką niewinną duszą młodego człowieka, który chciałby, żeby wygrywał um, pewien taki, no żeby wygrywał najlepszy, a niekoniecznie najsłuszniejszy.
Tak.
No my dorośli tam mamy jakieś różne nasze inne kalkulacje polityczne, takie owakie i oczywiście tutaj popieramy Ukrainę, ale myślę, że ten problem będzie powracał, to znaczy Polska, polski, polskie elity i, i, i polski establishment i spora część polskiego społeczeństwa też, no myślą, że myśmy dla tej Ukrainy tak dużo zrobili i teraz, że oni nam, nam są coś dłużni. A co jeśli oni widzą, będą widzieć to inaczej? To trochę taka będzie odwrócona sytuacja jak z nami i Niemcami, no bo Niemcy też są przekonani, że oni dla nas tyle zrobili. Tak bardzo nam pomogli, wciągnęli nas do NATO, do Unii Europejskiej, a my co, niewdzięczni, nie chcemy ich słuchać, nie chcemy ustawiać się w szeregu tak, jak oni nam każą?
Więc takie spory będą pomiędzy Polską i, i, i Ukrainą, tak mi się wydaje. A ta Eurowizja jest ich zapowiedzią.
Tę książkę przyniosłeś jakąś, pewnie chciałeś o książce porozmawiać.
Tak. Tak, tak, tak. Chciałem przy, yy, przyniosłem książkę Przywódca przyszłości. Prze, przeszłości czy przy, przyszłości? Yy, bo to jest o tobie.
O mnie, tak?
Tak. Yy,
To jest bardzo ciekawa książka w takim razie, proszę Państwa, i w takim razie ją lansujemy, jak to jest o mnie, tak?
Przywódca przyszłości. Tak.
O mnie to jest.
Tu jest taki zestaw cech, które ma przywódca. Wielka dziewiątka, pięć umiejętności. Co? Wielka dziewiątka, pięć umiejętności. Są te, są te, <laughs> tak, do bólu.
Logiczne to jest. Logiczne. To się dobrze sprzeda.
Tu są te umiejętności. Chciałem cię przetestować. Czy ty jesteś futurystą?
Jak najbardziej słabo z ortografią u mnie, także jak najbardziej.
Tak? Hmm.
Nóż w brzuchu i, i w, w, w.
Stożek wariantów przyszłości. Tu jest tak, że ty jako przywódca powinieneś brać pod uwagę różne warianty przyszłości, czyli możliwe, ale mało prawdopodobne, możliwe i realistyczne, pożądane warianty przyszłości. Czy jak się zastanawiasz nad przyszłością swojej organizacji, to, to bierzesz pod uwagę na przykład właśnie wszystkie warianty, czyli te możliwe, ale mało prawdopodobne na przykład, że wchodzisz, a tutaj zamiast ludzi siedzą komputery sztucznej inteligencji, androidy. Bierzesz takie rzeczy pod uwagę, czy nie?
Czasem mam ochotę cię rozebrać, zobaczyć, znaczy tak czy tam pod spodem takie układy scalone. Nie, że tam bez ubrania, tylko wiesz, czy nie, bo tak mówisz te rzeczy o tych inflacji, to mówię, czy to, <laughs> czy to myślę, myślę sobie, że to może taki człowiek może, mówi, takie sądy może mieć, nie?
Czyli jest, czyli jest futurystą. Jest futurystą.
Czy...
Zaliczone. Druga umiejętność to Joda. Czy ty jesteś Jodą?
Nie, ale byłem kiedyś nad morzem, nie wiem, czy to, bo coś, <laughs> nie wiem, czy to jest, no.
Nałykałeś się jodu. A umiesz powiedzieć: użyj swoich uczuć, Obi-Wan, i znajdź go. Umiesz?
O, tak, um, umiem, umiem, um, użyj swoich uczuć Obi-Wan i znajdź go, no.
Powiedz. Czyli nie jest Jodą, nie jest Jodą, ale na pewno jesteś tłumaczem.
Ten, tak, to.
Czyli, że lider powinien dużo tłumaczyć.
Zdaje się, że tej książki nie, nie kupię, jak ty będziesz ją tak zachwalał, wiesz, tak mi się wydaje, bo...
Na pewno jesteś coachem.
<laughs> Tak.
Jeszcze jest, proszę Państwa, jedna umiejętność.
Coach to mi się kojarzy, coach mi się kojarzy z taką kanapą, nie wiem.
Coach, a był taki raper kiedyś, coach.
Nie wiem, czy to jest...
Z Tedem nagrywał. I jeszcze technologiczny nastolatek.
Dobrze.
Czy ty jesteś, Sławku, technologicznym nastolatkiem?
Tak, tak, wie Piotruś, pan wieczne dziecko. Słuchaj, to porozmawiamy o czymś.
Przy, przywódca przyszłości.
Przywódca przyszłości, proszę państwa. Teraz to już nikt nie kupi chyba po tym, jak ty zachwalasz. Nie wiem, to ja...
Porozmawiajmy jeszcze o piłce na koniec, bo Lech...
Ja, a ja jeszcze bym chciał o, roz, o rozwodzie, bym chciał, co się, czy oni się już rozwiedli, już się rozwie, rozwiedli się już, no.
A rozwodzie. A, dobrze. Zachowajmy taką kolejność, że najpierw wiadomości z, z kraju, potem ze świata, potem wiadomości sportowe, na koniec prognoza pogody.
Te najważniejsze, czyli bo oni się już rozwiedli, Johnny Depp i Amber, Amber Heard się chyba czyta i oni się już rozwiedli i teraz mają, się rozwiedli i on jej dał siedem milionów dolców, proszę państwa, i ona miała je przeznaczyć na jakieś charytatywne rzeczy, w związku z tym trochę przeznaczyła na charytatywne rzeczy, a trochę nie przeznaczyła i się ludzie pytają, a gdzie są te pieniądze, nie? A ona mówi, no, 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 no.
<laughs> Ona tak mówi, nie, że, że po prostu, że ten, nie? Ale tak mówi, ale on, ten Johnny, wytoczył jej proces za pięćdziesiąt kafli cywilny, że ona go pomówiła o rzeczy straszne i on stracił dużo tych pieniędzy w związku z tym, bo go nie zatrudniali do filmów, nie? Tych piratów z Karaibów, na przykład go nie zatrudniali i w ogóle źle o nim myślę. I on ją w ogóle wytoczył jej proces o pięćdziesiąt kafli. Czy ona te siedem dostała, tam już trochę przekazała, to nie wystarczy jej, nie? Ale nie wiadomo, jak się skończy. I w trakcie tego procesu są rzeczy ciekawe, na przykład bardzo, proszę Państwa, ja tu pozwolę sobie chyba coś, coś przeczytać, bo tak samemu to nie, żebym w ogóle, yy, znaczy jedna rzecz taka, która była też ciekawa, co w ogóle wszyscy widzieli, to chyba ona po prostu w trakcie tego, tej historii, wydaje mi się, że zażywała, proszę Państwa, kokainę. <laughs> Jest taki słynny filmik na YouTubie, możecie sobie zobaczyć, że ona taką coś tam mówi, mówi, nie, bo ona jest taka, że po prostu zapłakana właściwie i tak bierze chusteczkę i tak coś tam idzie. I to w lewą dziurkę tak jedzie strasznie, proszę pana, a potem, że nie, a potem się jeszcze krzywi i wszyscy, że chyba brała kokainę, co być może miało miejsce, ale wychodzą rzeczy straszliwe w czasie takich procesów rozwodowych, dlatego my Państwu nie polecamy rozwodów. Nie, nie rozwódźcie się, nie chciejcie tam siedmiu kafli czy pięćdziesięciu tych dolarów, w ogóle milionów, po co wam to?
Był taki, był taki poeta Brodski.
Bo wychodzą... Brodski, no.
Kojarzysz?
To on był rosyjski chyba.
No rosyjski, ale mieszkał w Stanach.
To, rosyjs... to rosyjskich to nie wiem, czy można.
Ale mieszkał w Stanach i on tak mówił podobno, że nie warto się rozwodzić, bo po dwóch latach jest zawsze tak samo, a tylko przybywa tych rachunków na stole do zapłacenia. No ale jest też znany z tego, że się rozwodził często.
No właśnie, to Brodski. Ale tutaj jeszcze, proszę Państwa, wychodzą takie historie, bo to jednak można pokazywać ten proces, co w Stanach rzadkością jest, raczej się tam nie filmuje, tylko raczej rysują, a tu można pokazywać i wychodzą takie historie, że ja pozwolę sobie Państwu fragment przeczytać z wielkim zawstydzeniem. Państwu przeczytam ten fragment i tu jest też, czytam, to nie są moje słowa, żeby ja się dystansuję od tego, żeby Państwo wiedzieli, słowa są następujące. Wszyscy pamiętamy słynny incydent kałowy w apartamencie Johnny'ego Deppa i Amber Heard w Los Angeles. Odchody znalazły się na ich łóżku. Aktorka twierdziła, że to Yorkshire Terrier imieniem Boo zrobił coś takiego. No cóż, każdy, kto widział, jak to wyglądało, wie, że nie mogło to pochodzić od tak małego psa. Kobieta obstaje jednak przy swojej wersji zdarzeń. Proszę Państwa, to jest właśnie słynny koniec internetu, przeczytałem. Za tym już nie ma internetu. Internet już nie istnieje. Prawdopodobnie był to w ogóle nasz ostatni odcinek. Chyba w przyszłym tygodniu jeszcze zrobimy. A teraz Rafał Woś powie jeszcze coś o piłce kopanej. Proszę, proszę, pan coś powie jeszcze coś.
Tak, bo nie, nie już Państwo wiedzą.
Ja już nic nie powiem dzisiaj po tym, co o tym Yorkshire bu, bu, przepraszam.
Nie, nie, ty już lepiej, ty już lepiej nic nie mów. Chociaż nie, ty mi powiedz, czy ty się cieszysz, że Lech Poznań został mistrzem Polski?
Tak, tak, bo L K S ma zgodę z Lechem.
Hmm.
Także no, tak, cieszymy się.
Hmm. Hmm.
Ja niezbyt lubię Lecha, muszę powiedzieć szczerze. Tam wolałem jego pierwotną nazwę. Wiesz, że klub Lech Poznań, jego pierwotna nazwa to Lutnia?
Naprawdę? Nie wiedziałem. O, to ciekawe. A tak. Kiedy zmienili nazwę?
No mniej więcej po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym. Dawno temu.
To kilka razy zmieniali?
O tak, o tak.
O kurczę. A to, a to lutnia.
Działo się, działo się. Yy, działo się w Poznaniu. No proszę Państwa, no Lech mistrzem, Wisła, Wisła skisła, a, a Legię, proszę Państwa, Legii jeszcze nie odebrali Mioduskiemu.
Lech mistrzem. <laughs> Ale bo tutaj...
Legii nie odebrali prezesowi Mioduskiemu i ja zastanawialiśmy się przed programem z, z naszym wydawcą, pozdrawiamy naszego wydawcę, yy, który, a tu, a tu siedzi, bo ich jest dwóch.
Pozdrawiamy, tam, no, tam, tam stoi. No bo tam, bo to jeden, a dwóch jest dwóch jest dzisiaj, no.
Może ty w tych okularach tak źle widzisz.
No właśnie, bo dzisiaj jest dwóch, no.
No tak, podwójnie. Pod, pod, podwójnie widzimy. No, że, że te wyniki takie słabe Legii, że powinni jednak odwołać tego Mioduskiego. No i podobno nawet stanął taki problem na zarządzie. Niestety prezes Mioduski nie zgodził się na odwołanie prezesa Mioduskiego, ponieważ dysponuje, ponieważ kontroluje sto procent akcji klubu Legia Warszawa. I to mi się właśnie nie podoba, bo ja uważam, że jak już kiedyś mówiłem tutaj Państwu, że największym... Największą wartością klubu z Łazienkowskiej są kibice i że ci kibice powinni przejąć ten klub, powinni zrobić taką spółdzielnię kibicowską, takie socios i, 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 i wyeliminować tych wszystkich biznesmenów, socjopatos z, z, z polskiej piłki. A najlepiej to zrobić, gdyby to ode mnie zależało, gdybym mógł coś poradzić, to zrobić takie obywatelskie zajęcie stadionu przy Łazienkowskiej, sit-in taki, pokojowy protest, strajk, squat i nie, nie, nie wychodzić, dopóki nie nastąpią zmiany w, w kierownictwie Legii, no bo tak dalej być nie może.
Mhm. I skłot tam zrobić może, nie? Na trybunach skłot zrobić. Jak jest, jak jest Margot jeszcze gdzieś tam, bo zniknęła, czy zniknął, czy zniknęło Margot, to może niech ono to zainspiruje Margot.
Ale miałeś już nic nie mówić. No jeszcze powiedz o prognozie pogody.
A no to właśnie, pomyśl się. To o prognozie pogody jeszcze powiem, że Wisła Kraków, Wisłę Kraków nabył Jarosław Królewski i miało to wszystko fajnie hulać, bo Jarosław Królewski znany jest z tego, że jest bardzo znany i w ogóle i teraz wiele osób odczuwa Schadenfreude. Ja nie, ja nie odczuwam. <laughs> Wydaje mi się, że najlepsze jeszcze jest przed Wisłą, że i, i jeszcze teraz w związku z tym prognoza pogody profesor Rafał Woś, proszę bardzo.
No i jeszcze prognoza pogody. To może ja. Tak. Yy, mnie zastanawia taka jedna rzecz, czy zimna Zośka to jest fakt, czy mit. Bo ja na przykład byłem w Maroku i ja tam żadnej Zośki nie widziałem. A tu była?
No nie, no zimna Zośka to mi się kojarzy tak bardziej raczej, że, że to już jest taka historia raczej this is the end, this is the end, the Doors raczej.
A. Z końca internetu. No to...
No nie chciałbym o tym mówić.
To co?
Poże, po, pożegnałem, no nie, bo ty byś chciał zegarek, a on ma tą rulę.
Piątaka? Nie? <laughs> Daj zegarek.
Proszę Państwa, na koniec, gdybyście znali jakiegoś zegarmistrza, bo w Maroku nie ma zegarmistrza, co by <laughs> naprawił rulę. Gdybyście znaleźli jakiegoś zegarmistrza, to miałby wskazówkę.
No dorzucę ci jeszcze dwa dirhamy.
<laughs> To nie, to jest, nie, to jest zegarek, to jest, proszę Państwa, to ja mam zegarek.
No dawaj, nikt ci takiej dobrej ceny za to nie da.
No, żegnamy Państwa, do widzenia.
No, żegnamy.
Ostatni raz to był w przyszłym tygodniu następny odcinek.
Przedostatni.
No, czytam ostatni, a następny będzie w przyszłym tygodniu. Do widzenia Państwu.